Ostra papryczka na oknie. Trzy dojrzałe i jeszcze zielone, które muszą dojrzeć. Muszę ją dzisiaj podlać. Troszkę listki więdną. Z tym, że ja nie będę jadła, tylko mój mąż, ponieważ są za ostre dla mnie. <clears throat> Przepraszam, troszkę mam chrypkę, jestem przeziębiona. Miłego popołudnia Wam życzę. Taki mam widok za oknem. Jest słoneczna pogoda. A jak u Was? Pozdrawiam. Pa.